Tak jak już wspomniał Przemek w ewalu- w ewaluacji, chciałbym Was przekonać do lata pod gwiazdami, mianowicie pod spaniem pod namiotem, a właściwie biwakowaniem. Zanim jednak doszedłem do tego, żeby Was przekonać, musiałem dojść do tego, jak Was przekonać. Doszedłem do wniosku, że mnie osobiście przekonałoby to, że opowiedziałbym Wam swoimi oczami, jak to mniej więcej wygląda naprawdę. Ponieważ nic nie przekonuje to, w jaki sposób widzimy to czyimiś oczami. I znalazłem do tego pięć argumentów za, które powinny Was przekonać do mojej racji. Pierwszym argumentem, który najczęściej pada w momencie, kiedy jadę na biwak, opowiadam o biwaku, jest łazienka. Co z łazienką? Co z tym? Co z tą łazienką? Gdzie pójść do łazienki? Kiedy? Jak to w ogóle wygląda? I większość z Was myśli pewnie, no jak jest łazienka na biwaku, to pra- pod prawą pachę wsadzamy papier toaletowy, w lewą rękę bierzemy saperkę i idziemy jak najdalej od obozu załatwić swoje potrzeby fizjologiczne. Otóż nie. Otóż nie tym razem. Ponieważ w momencie, kiedy jedziecie na biwak na wyznaczonym terenie, ta łazienka niekiedy jest o wiele lepiej zadbana niż na Orlenie, który mijaliście przed chwilą obok siebie. Drugi argument tego, że jednak biwakowanie jest świetną opcją, jest to, że nie ma zasięgu. Jako osoba, która jest zalatana, cały czas tu, tam, ktoś do mnie dzwoni, tu muszę coś załatwić. Tak jak tu Przemek wcześniej wspomniał, po prostu multum rzeczy i jeszcze więcej. Dla mnie, dla osoby, która nie ma zasięgu, telefonu nie ma, nie ma rozmów, nikt głowy nie suszy, prawda? Uważam, że to jest świetna opcja na odpoczynek, bo w momencie, kiedy nie mamy stresorów, nie mamy telefonu, który nas przebodźcowuje, jest to świetna opcja na to, żeby odpocząć. Dalej. Trzeci argument, który najczęściej, kiedy opowiadam o biwaku, wszystkich przekonuje, czyli ognisko. Rozgwieżdżone niebo. Aż mnie ciarki przechodzą na samą myśl o tym. Dodatkowo jeszcze cały las wokół nas. Sam las. Nikogo poza tym. A poza tym ogniskiem dodatkowo jeszcze czasami może dla niektórych kropla alkoholu, a może i więcej.
Albo, jak dla mnie, gra na gitarze. Nie ma nic piękniejszego na biwaku jak gitara i ognisko. No dobrze, no ale samym, samą łazienką i ogniskiem człowiek nie żyje i brakiem zasięgu. Jedzenie to punkt czwarty. Coś, co moim zdaniem powinno Was przekonać. Ponieważ, no cóż, na co dzień pewnie macie okazję zjeść jedzenie, a to w McDonaldzie, czy na po prostu w warunkach domowych. Z piekarnika, z kuchenki gazowej, czy z płyty indukcyjnej. No dobrze, no ale w warunkach biwakowych no nie mamy takich udogodnień. No i tutaj są różne opcje. Jedną z opcji jest to, że <laughs> najbardziej prosta, czyli ognisko i kiełbaski, prawda? No ale przez cały tydzień nie możemy przecież jeść kiełbasek. Więc jeżeli chcemy pójść poziom wyżej, no to jest jakaś tam płyta, najbardziej prosta, paździerzowata, na której można rozłożyć kiełbaski, chlebek i już mamy dzięki temu grzanki. Jeżeli uważacie, że można jeszcze pójść wy-, poziom wyżej, tak, da się pójść poziom wyżej. Kupujemy żeliwoodpo-, żeliwoodporne naczynie i możemy w nim, uwaga, zrobić jajecznicę z rana. Po tym zakraplanym alkoholu przy ognisku wieczorem. Świetnie wchodzi. No i tak jak też mówiłem, jest piąty punkt. Jak dla mnie najbardziej istotniejszy, no bo jestem studentem, więc jako student, no niestety moje finanse nie są za wysokie, więc piątym punktem są finanse. I na pio- dlaczego wspominam o finansach? Byłem ostatnio w Zakopanem z rodzicami i uwaga, zaskoczę Was, za dobę hotelową na kwaterze za jedną osobę wychodziło sześćdziesiąt złotych. Weźmy do tego jeszcze drugą połówkę, już wychodzi sto dwadzieścia złotych, prawda? I to rozkładając na cały tydzień, to już pieniędzy potąd trzeba, prawda, mieć, żeby po prostu spędzić jakoś ten nocleg, już nie, nie mówiąc o jakichś dogodnych warunkach, żeby jeszcze jacuzzi, sauna czy coś było, prawda? A w wypadku biwaku zainteresowałem się tematem i niedaleko obok było pole namiotowe. Za jeden namiot czteroosobowy wyszło sześćdziesiąt złotych za dobę. Czyli w cztery osoby możemy spędzić świetnie czas w Zakopanem na świetnych warunkach. Mamy łazienkę, mamy jedzenie, mamy wszystko. Mamy, te, mamy świetne warunki do tego. No i cóż, na to wszystko jeszcze jest jeden argument, o którym nie wspomniałem, bo jest, uważam, najistot-, najistotniejszy i myślę, że też sami zwracacie na niego uwagę, czyli znajomi, z którymi możemy przebywać. Bo nie weźmiemy ka-, byle jakiego znajomego na biwak. Jeden zajmie się gotowaniem, inny zajmie się chrustem, inny jeszcze czym innym. Dzięki temu wiążemy przyjaźnie, relacje nawiązujemy nowe, poznajemy nowych ludzi.
I mógłbym wam tu jeszcze wyliczać kolejne argumenty, przekonywać was do swojej racji. Ale wiecie co? Sami pojedźcie na biwak w tym roku, w te lato i przekonajcie się, zobaczcie te rozgwieżdżone niebo w lecie. Dziękuję bardzo.
I znowu.